O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj drugiego listopada. Listopad to już późna jesień. No i trzeba sprzątać albo i nie sprzątać to, co zostało w polach. Kończymy sezon warzywny. Resztka buraczka. O czym tutaj zaraz wam powiem, ile pokażę wam ile. To, co zostało, niestety już idzie pod talerzówkę, o czym zaraz powiem więcej. Jeśli ktoś ma buraczki, to na pewno w tym roku, no ogólnie jeśli ktoś miał buraczki bądź ma buraczki, to w tym roku jest to nierzadki widok, że po prostu plantacja idzie pod talerzówkę. No takie są uroki uprawy warzyw, tak? Jeśli coś obrodzi, jeśli czegoś jest dużo, jest nadprodukcja, ciężko to sprzedać albo sprzedać za kilka groszy. Jeszcze zebrać to sprzętem, w którym zbiór no po prostu przebiega dosyć ciężko, tak? To nie są nowe maszyny, żeby zbierać duże ilości buraczka na przemysł i żeby się to opłacało po piętnaście czy dwadzieścia groszy oddać. Także tutaj ten buraczek, jak widać, w większości jest przerośnięty. Ogólnie z tamtej strony mieliśmy buraczka, który tak przerośnięty nie był. Dlaczego nie orze na raz? Ano dlatego, żeby jak najwięcej tego buraczka pociąć talerzami, żeby on po prostu nie stał się tutaj chwastem. No i pora kasować, bo tam w oddali jest pszenica po burakach, tutaj jest już po buraczkach ćwikłowych. Jakieś tutaj wschody już są, nie wiem, czy to na kamerze będzie widoczne, czy nie. Zostało nam już niewiele, zaraz wsiądę do ciągnika, powiem, dlaczego likwidujemy. Powiem też, jak wyszedł w tym roku sezon buraczkowy. No i o planach na buraczka co do kolejnego sezonu. O, jak widać za oknem, dzisiaj bardzo ciepło, trzynaście stopni. No i co? Niestety, ale musimy ruszać. Nie jest to przyjemny widok. Tutaj na pewno powiecie, o Słomek, marnujesz żywność. Nie lepiej było to rozdać biednym, nie lepiej to było wykopać, oddać komuś do bydła, tak, ale kto tutaj chociażby zapłaci za mój poświęcony czas, którego i tak na uprawę warzyw w tym roku poświęciłem bardzo dużo. No i no niestety taki widok musi też być. Talerzówka idzie w ruch, robi tutaj miazgę. Też będzie tutaj korzyść z tego poplonu, tak? Buraczki przełamały tutaj powiedzmy uprawę zbóż czy rzepaku na tym polu. No i zostawią sporo masy, bo masy tutaj jest, podejrzewam, że około pięćdziesiąt ton na hektarze tego buraczka. Buraczek ogólnie udał się bardzo dobrze. Podsumuję może tak cały sezon, jak to wyglądało. Od samego początku wschody były bardzo dobre. Były, buraczek był zasiany za szybko, ogólnie przyszły przymrozki, troszkę obsady wyleciało, przez to Plantacja ogólnie się zróżnicowała, miejscami był większy, miejscami mniejszy. Ale tak, do rzeczy. Buraczek miał dobry wigor, urósł do kalibru handlowego już w połowie czerwca, czy na początku czerwca, już nie pamiętam. W każdym bądź razie buraczka miałem wcześniej, ale jako że z zeszłego roku dużo było starego buraczka w chłodniach, to w dużych ilościach, nie na worek, ciężko to było jeszcze sprzedać za godziwe pieniądze. Jak była cena na młodego buraczka dwa złote, miałem towar, nie było komu sprzedać. Ale podsumowując, sprzedałem ponad sto ton towaru handlowego. Buraczka miałem trzy i pół hektara, z czego około, no ja wiem, zero przecinek sześć, zero przecinek siedem hektara zostało pod talerzówkę na dzisiaj. Tutaj widzicie, już pasek mamy wybrany, od tamtej strony mamy wybrane. Tutaj leżą na zewnątrz, to już widzieliście w poprzednich filmach te wyroślaki, które mówiliście, żeby zbierać dla bydła, żeby komuś oddać. Nie ma jak tego zbierać. Nie mam swojego sortownika, żeby takiego buraczka dużego, żeby zebrać wszystko w całości, takiego buraczka e, odrzucić. E, no i tak mówię, ponad sto ton e, towaru handlowego było sprzedane. E, pierwsza odstawa e, całosamochodowa poszła po dziewięćdziesiąt groszy. E, na dwadzieścia, niecałe pięć ton. Miałem ponad dwadzieścia dwie tony towaru handlowego na pierwszym aucie. Drugie było podobnie. E, na, za, na pierwszym aucie było dziewięćdziesiąt groszy. Kolejne auto poszło po osiemdziesiąt groszy. Znowuż kolejne auto poszło po sześćdziesiąt groszy. No i ostatnie, w którym odeszło około trzydzieści procent tego, e, powiedzmy kalibru większego jak handlowy, poszło po czterdzieści groszy. Kilka razy też sprzedałem takie mniejsze ilości, po trzy, cztery tony, pięć ton. Pierwsze gdzieś tam od złotówki. No i cały sezon sprzedawałem buraczka z domu na detal. dwadzieścia kilogramów, pięćdziesiąt, sto kilogramów, dwieście kilogramów, zależy kto ile chciał. Niekiedy się zdarzało, że dowoziłem. Także buraczka poszło ogólnie sporo. No tutaj widać tutaj ten fragment, gdzie przejechaliśmy, tu w środek jest zebrany. No i został tutaj taki klinik. No kilka rządków zostało, tak? Ale i tak, podsumowując, koszta zwróciły mi się tutaj właściwie no po pierwszym aucie, na te trzy i pół hektara, po tym pierwszym aucie, które sprzedałem. I tak pomimo tego, że teraz zero przecinek siedem hektara zniszczę, to i tak uważam, że wynik finansowy z uprawy buraczka w tym roku nie jest zły. Wiadomo, jest to adekwatne do poniesionej pracy, bo tej pracy jest dużo, dużo, dużo więcej jak w przypadku zbóż. No coś za coś, tak? Mamy więcej pracy, ale możemy też z małej powierzchni, z, z mniejszej ilości pola dostać no fajne pieniądze, tak? Roboty było sporo. E, ogólnie na takie powierzchnie to nie jest za bardzo sprzęt, żeby się...
No, skończyło mi się miejsce na karcie pamięci. Eee, musiałem wykasować trochę materiału. Jeśli będziemy chcieli iść w tym kierunku, to trzeba pomyśleć o e, sprzęcie do zbioru e, tych warzyw, czy to buraczka, czy innych. E, bo po prostu no, tymi starymi, brzydko mówiąc, gratami to jest taka szarpanina. Jeszcze tutaj widzicie, e, jest trochę chwastów miejscami. Głównie to rzepak, który odbił. E, na chwasty zrobiłem tutaj tylko dwa zabiegi. E, gdybym wykopał całość towaru, tak jak to było dojrzałe w pierwszym momencie, e, w tym kalibrze handlowym w czerwcu czy w lipcu, to ten rzepak był mały, tak? Ale jako że ten sezon wegetacyjny trwał długo, no bo mówię, gdzieś tam od, nie pamiętam którego pierwszy raz kopaliśmy, ale to był czerwiec jeszcze na pewno. Od tego czerwca do <coughs> właściwie listopada to te chwasty sobie tutaj żyły. No właściwie został tutaj tylko rzepak, tak? Jednego zabiegu zbrakło. No i przez to też zbiór był troszkę utrudniony, ciężko to było ogłowić. No ale tak, dobrnęliśmy do końca. Ogólnie ten buraczek mógłby jeszcze chwilę postać. Może by się ktoś trafił, kto by jakieś tam pieniądze za to zapłacił, bo sprzedać za piętnaście groszy za kilogram na przemysł i mówię, nachapać się tutaj, na, nie nachapać się, na, naszarpać się, to nie byłaby sztuka, tak? I co tutaj właściwie wynieślibyśmy z plonem tyle, ile włożyliśmy, a tak to tutaj zostanie, to się rozłoży jako tako tutaj na tych polach koło domu nie mamy problemu ze e, dziką zwierzyną, więc miejmy nadzieję, że tutaj nie przyjdą tego buraczka ryć. No może się tak zdarzyć, tak, ale mamy to koło domu. E, no widzicie, to taki dosłownie klinik, tutaj został jeden ogonek. E, nie ma tego dużo, no boli to troszkę, tak, ale, ale co zrobić, tak? I tak uważam za, e, za sukces, że e, jako tam powiedzmy, no na, na samym początku, tak, no bo to są początki, ile tam, nie można mówić, że jestem starym plantatorem, że mam wszędzie wejścia, że wiem gdzie sprzedać i tak uważam, że ładnie się udało e, tego towaru sprzedać. E, no i co do, co do planów na przyszły rok, tak, buraczek ćwikłowy na pewno z nami zostaje. E, to jest pewne, też będę celował z buraczkiem na ten wczesny zbiór. E, co do powierzchni, no w tym roku gdyby były trzy hektary, to praktycznie nic by nie zostało. Mówię, no gdzieś tam zero przecinek sześć, zero przecinek siedem, jak sobie mierzyłem mniej więcej na geoportalu, to gdzieś zero przecinek sześć hektara, zero przecinek siedem może tego towaru pozostało.
Yy, dwa hektary będą na pewno, a może będą, może będą trzy hektary. Między dwa a trzy hektary. Jeszcze nie wiem, jak mi to tam e, z polem podpasuje. E, no ale buraczek zostaje. E, już też jakby zainwestowałem w tarczę do wysiewu buraczka e, razem z Michałem nieprofesjonalnym. E, więc trzeba tutaj e, kontynuować. Ogólnie myślę, że przejadę tutaj chyba talerzówką dwa razy, żeby jak najwięcej tego buraczka pociąć, żeby on się jak najszybciej rozłożył. No i to jest taki poplon. W zeszłym roku tutaj pod buraczki był dawany obornik. Teraz tutaj żadnej polifoski czy innego wieloskładnika sypał nie będę. To po prostu zadziała jako kompost, jako, nie wiem, ugór. Masy tutaj jest, będzie wniesione sporo, także to się rozłoży. Miejmy nadzieję, że będzie zima, że to zgnije. Będzie wykonana orka. No i będzie wykonany siew. Plan jest taki, żeby właśnie jutro to zaorać. Ma być słoneczko, trochę przeschnie i zasiać. Gdyby się tutaj z polem nie paliło, gdyby to było na innej działce, ale po prostu chcemy dosiać do końca, z tyłu zrobić poprzeczniaki. No i czas zamykać sezon, tak? Myć talerzówkę, bolka myć. Mówię, dzisiaj jeszcze zebraliśmy około sześciu czy siedmiu ton ee, skrzyniopalety na zimę. Taki ładny towar przebrany. Wyrzuciliśmy to, co było, to, co było takie duże. Jeszcze troszkę na detal. Wiadomo, święta idą, na jakiś zakwas e, buraczany, na, na, nie wiem, na zupę buraczkową, na cokolwiek, czy do surówek. E, coś tam jeszcze zejdzie. E, też dodam, że plantacja nie była chroniona na chwościka. Ani razu tutaj zabiegu nie robiłem. E, dzięki temu ten buraczek może aż tak strasznie e, nie przerósł, bo w lipcu zaatakował chwościk. On wtedy e, zgubił liście. E, no i już korzeń, że tak powiem, nie rósł, tylko e, odrastały liście. Teraz troszkę, no te liście wyzdrowiały, tak, liście są ładne, chociaż mega czerwone się zrobiły. Jak był buraczek młody, to te liście były no zielone, tak? Jeszcze co do buraczka, dosyć sporo buraczka sprzedałem na botwinę. Właściwie co drugi dzień robiłem sto pęczków, więc też było tego, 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 tego e, takiego drobnego buraczka sprzedane sporo. E, no w detalu e, pierwsze tam buraczki sprzedane to szły po dwa złote, dwa pięćdziesiąt. E, ogólnie mówię, no były bardzo, bardzo szybko do zbioru, taki młody buraczek to mega. E, teraz on już jest e, troszkę przerośnięty, takie większe sztuki to już mają takie włókna białe, już ten buraczek taki wiadomo twardy e, się troszkę może robi. E, no dziwnie to wygląda, jak się tak patrzy na polu, ile tu tego zostało, nie? No straszne, to jest straszne, straszne i przykre, no niestety.
No ale takie, takie są warzywa, nie ma się co tutaj zrażać, trzeba zamknąć oczy. Jeśli ktoś ma buraczka, to no buraczka czy inne warzywo w tym roku to e, widziałem plantatora, który ziemniaki potraktował talerzówką, których w ogóle nie zbierał. E, no mówię, no cebulę udało się sprzedać. E, może o cebuli nagram osobny odcinek. E, a buraczka, buraczka e, też jakby podsumowuję w jednym. E, nie będę mówił dokładnie kwoty, jaką zarobiłem. E, no mnie to, że tak powiem, satysfakcjonuje. E, no i nie poprzestaję na tym, tak, pomimo tego, że, e, że muszę to potalerzować. E, no teraz się tak w tym klimacie porobiło, że buraczek jest bardzo często uprawiany jako po prostu roślina, druga roślina w plonie głównym. Jest siany po wczesnych ziemniakach, po wczesnej marchwi, po wczesnej kapuście, no i po wielu, wielu, wielu innych. No i niestety to troszkę, no psuje nam, psuje nam, nam, mówię jakby nam wszystkim, no tak, no to troszkę ta pogoda, że to się ten klimat się zrobił taki przyjazny, troszkę nam to psuje e, rynek. E, no ale, ale no co, nic, nic nie zrobimy. Ogólnie gdzieś tam po cichu myślę, nawet aktualnie trwa nabór na e, małe przetwórstwo e, rolne, idzie z, z agencji e, jakieś tam dofinansowanie e, dostać. Tak, miałem, przepraszam, miałem na myśli rolniczy handel detaliczny, albo druga gałąź, e, to jest właśnie przetwórstwo rolne. Na przetwórstwo rolne szłoby tam jakieś pieniądze z agencji pozyskać jakieś dofinansowanie. No i właśnie mam plan tutaj wniosek na coś tam napisać. No, trzeba po prostu celować w klienta bezpośredniego bardziej. Wiadomo, że buraczków część szła gdzieś tam na markety. Ja to sprzedałem za czterdzieści groszy. Dla przykładu w Biedronce czy w Polomarkecie buraczek cały sezon dwa złote, tak? Także rolnik dostaje czterdzieści groszy, a pośrednik zabiera no na najmniej sto procent tego, co, co właśnie dostał rolnik. Także no to jest niestety takie troszkę nieuczciwe. Fajnie, gdyby ci handlujący mieli te dwadzieścia procent, no ale to są często marże rzędu stu procent. No ale tam nie ma, nie ma co płakać. Taki chlebek sobie wybrałem. Mówię, trzeba się cieszyć z tego, że urosło. W zeszłym roku, zeszły rok był całkowicie inny.
Buraczek to był no taki strzał, strzał w dziesiątkę w zeszłym roku. Plonu może aż takiego nie było, bo tam no może trzydzieści ton z hektara było tego buraczka, ale za to cena na buraczka była do końca sierpnia bodajże cały czas ponad złotówkę, tak? Także pracy było mniej, ton do przerzucenia było mniej, a pieniądze były lepsze, tak? No to jest to, jak jest urodzaj w warzywach, to nie ma ceny. Tak sobie mówicie, że się wymądrzam, że co ja mogę powiedzieć, że dopiero chwilę te warzywa uprawiam, tak? Uprawiam chwilę, ale obserwuję to, co się dzieje już dosyć długo, tak? Teraz, no w zeszłym roku powiecie, o Słomek, cena na ziemniaka była, rzuciłeś się na ziemniaka. W tym roku ziemniak jest za darmo, nie ma kto kupić. No i w przyszłym roku tak samo będzie z ogórkiem i będzie z wieloma uprawami. Ja zostaję e, na pewno z ziemniakiem, na pewno z buraczkiem, na pewno z cebulą i na pewno z dynią. Chociaż dyni może troszkę zmniejszę, bo no w tym roku akurat się udało sprzedać praktycznie wszystko. Zostało mi jeszcze chyba dwie tony, e, więc to przy ilości, którą miałem, to, e, to nie jest dużo, ale no po prostu trzeba się z tym liczyć, że no nie zawsze wszystko się no uda sprzedać, tak? No i coś innego na kanale. Warzywka, warzywka. Widzieliście filmy ze zbioru. No nie szło to tak kolorowo. Nie jest to taki sprzęt idealny. Jakby zainwestował kilkadziesiąt tysięcy w sprzęt, to no to by mógł się bawić, tak? No na pewno jest pokazane to, że tutaj jest ziemia fajna. E, dzisiaj też wczoraj po deszczu pięć litrów spadło. Dzisiaj buraczek normalnie zbierany. E, szło ujechać ciapkiem. E, no i widzicie, taki tutaj ogoneczek został. Nie było tego dużo, taki klinik. Jak pamiętacie, buraczka miałem tam aż do drogi, tam daleko. E, no i tutaj po prawej, gdzie jest zasiane i z tamtej strony z przodu na klinie. Także i tak większość poszła. Ogólnie podsumowując, jestem zadowolony. E, nie poprzestanę na tym roku. E, zobaczymy, jak będzie dalej. E, no i co? Będziemy kończyć tego vloga. Dajcie znać, jak wasze buraczki. Czy mieliście w tym roku buraczków więcej? Czy udało się sprzedać? I jaką obecnie macie cenę? Mówię, bo dla mnie piętnaście groszy czy dwadzieścia groszy to nie ma żadnej satysfakcji. Gdyby był sprzęt, gdyby jakaś grimka była do zbioru, jakiś lepszy, obci- lepszy obcinacz, że dziennie tira by zrobił sobie bez problemu, siedziałby sobie w ciepłym ciągniku, a nie na ciapku, to bym tego buraczka pewnie sprzedał gdzieś tam. No jest nawet w niedalekiej okolicy mnie zakład, który O, jak już mamy talerzówkę zapiętą, żeby się to ładnie zaorało, jedziemy z talerzowaniem po dyniach, żeby przetalerzować tą folię biodegradowalną Ecovio. Jak widać, talerzówka, tak jak w zeszłym roku widzieliście, robi z niej miazgę. Śladu tutaj po tym nie zostaje, zresztą tej z zeszłego roku już nie widać, że tam w ogóle była folia. I mówię, no jedziemy, niszczymy to, dynie już są pozbierane, to co tutaj widzicie, to zostały jakieś uszkodzone albo jakieś niedorosty. Nie wiem, czym to tutaj jeszcze nazwać. Jak widać, chwastów nie widać, zostały tylko zostały tylko jakieś tam mówię uszkodzone dynie. Czysto na polu, także swoje zadanie spełniła. W przyszłym roku to co będę uprawiał, żeby się nie bawić z hakaniem, z pieleniem, z pryskaniem, to też na pewno będę to uprawiał na tej folii. Jak widać w tle jeszcze mam do powożenia dosyć sporo obornika. No, taki jest czas. Tu po ziemniakach po lewo wybrane ziemniaczki. No i teraz pod wpływem wilgoci, mikroorganizmów, tego jak ta gleba jest sprawna, po prostu ta folia się rozłoży. Ta folia była zrobiona ze skrobi kukurydzianej. Zaraz się tutaj zatrzymam, bo jakąś bańkę mi tutaj gdzieś przywiało do drzewki jakiejś. Zaraz się zatrzymam. No, swoją funkcję folia spełniła. Jak widać, jest cała. Tutaj psy troszkę jakieś poryły, ale no widać, to już się zrobiło takie kruche, się to wszystko rozpada. Została tutaj bańka, a tak to wygląda po przetalerzowaniu. Folii nie widać. No i co? I to, to w sumie by było na tyle w tym vlogu. Trzymajcie się, na razie, cześć.